Szpital Jerozolimski, Radio Malbork, Ratusz, Szkoła Łacińska i Trybuny. Malborskie Centrum Kultury i Edukacji z pewnością zarządza ogromnym zasobem nieruchomości, którego przeznaczenie ma spełniać szerokie działania kulturalne i edukacyjne. Niedawno jednostka otrzymała kolejny obiekt, jakim jest odrestaurowana wieża ciśnień. Odnowiony zabytek z pewnością robi wrażenie. W szumnych zapowiedziach słyszeliśmy o kawiarni, która miała być prowadzona w obiekcie. Jednak jak się później ku zaskoczeniu wielu osób okazało, przy korzystaniu z dofinansowania obiekt nie może spełniać funkcji komercyjnych i z pomysłu trzeba było się wycofać. Skoro Malborskie Centrum Kultury i Edukacji zarządza kolejnym dużym obiektem, który w żaden sposób nie może przynosić dochodów, to rodzi się pytanie, ile z budżetu jednostki pozostaje na działalność stricte kulturalną. Mimo dużego zaplecza liczne koncerty i tak odbywają się chociażby w zamkowym Karwanie, gdyż miasto nie dysponuje odpowiednią salą. Pytanie, które warto tutaj zadać, to czy niespełna 40-tysięczne miasto naprawdę potrzebuje tylu obiektów do realizacji zadań kulturalnych? Jeżeli nawet odpowiedź jest twierdząca, to czy nasze miasto na to stać? Z pewnością możemy być dumni, że Malborczycy chętnie korzystają z oferty MCKiE. Wielu mieszkańców oczekuje jednak przede wszystkim odpowiedniej oferty w postaci imprez plenerowych. Mijający rok był trudny. Niestety 2020 rysuje się jeszcze w gorszych barwach. Malborskie Centrum Kultury zarządza w sumie 6 obiektami. W perspektywie jednostka musi liczyć się ze wzrostem kosztów chociażby za energię elektryczną i na wypłaty dla pracowników. Mimo rosnących wydatków, dotacja dla jednostki z budżetu miasta na rok 2020 ma być niższa od tej z 2019 roku. W bieżącym roku jednostka dysponowała kwotą 3 875 652 zł. Na utrzymanie obiektów MCKiE przeznaczyło w tym roku 761 tysięcy. Ta kwota nie uwzględnia jeszcze kosztów wieży ciśnień, dlatego w przyszłym roku koszty utrzymania obiektów zbliżą się albo przekroczą sumę wydatków stricte na działania kulturalne, na które w tym roku przeznaczono 991 852 zł. Pozostałe 2 miliony z budżetu jednostki jest przeznaczane na pensje i wydatki pokrewne.
Pozostaje mieć nadzieję, że dzięki ogromnemu zaangażowaniu pracowników w przyszłym roku uda się w pełni przeprowadzić sztandarowe imprezy miejskie. Odnosząc jednak całą sytuację do planowanego zadłużenia miasta, które ma w przyszłym roku według założeń osiągnąć 66 milionów złotych, ciężko jednak z optymizmem patrzeć w przyszłość, aby oferta kulturalna Malborka mogła ulec poprawie i spełnić oczekiwania mieszkańców miasta.